Witam serdecznie, Tomasz Pietras, reprezentuję Ośrodek Szkolenia Operator. Mamy główną siedzibę we Włocławku, ale szkolimy tak naprawdę w całym kraju, od morza do Tatr. Prowadzimy szkolenia z zakresu obsługi maszyn do robót ziemnych, budowlanych, drogowych, urządzeń technicznych. Szkolenia organizujemy również i głównie w zasadzie z dofinansowaniem dla osób prywatnych, dla firm. Takie projekty robimy, przygotowujemy wnioski dla tych firm. Wtedy pracownicy mogą się szkolić zupełnie za darmo. Tak samo dotyczy to osób prywatnych. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Jesteśmy w całym kraju, mamy elastyczne ceny, elastyczne formy realizacji zajęć. Zdawalność kursantów jest również na wysokim poziomie. Dzisiaj mamy przyjemność być na targach maszyn do robót ziemnych, budowlanych i drogowych w Lubieniu Kujawskim. Jest to cykliczna impreza, 14. edycja imprezy E-Robocze Show.
Że za 5 minut o godzinie 12:10 rozpoczyna się pierwszy dzisiejszy pokaz E-Robocze Arena.
Jesteśmy tutaj co rok. Jesteśmy też jakby inicjatorem i pierwsze targi E-Robocze Show były również we Włocławku, w Ośrodku Szkolenia Zawodowego na Inowrocławskiej w 2017 roku.
Zapraszamy do obejrzenia na placu testowym firmy Yanmar Construction przy drodze numer 2 w sektorze C.
Cieszymy się, że możemy gościć co roku na tej imprezie. Zapraszamy do naszego stoiska wszystkich chętnych, którzy chcą nabyć uprawnienia, stać się operatorami maszyn i skorzystać z dofinansowania, aby to marzenie, ten cel w swoim życiu zrealizować.